To jest Marek, a to jest program pod tytułem o roboczym tytule e, Młody Sulejman i Trubadurzy.
To jest Adrian. Pierdolenie o Chopinie.
W dzisiejszym naszym talk show gośćmi będą Jarosław
Boberek, zwany jako Jarosław Boberek.
oraz nowojorski taksówkarz Kamel. Zapraszamy do oglądania.
Poradnik dla każdego, komu jest kurwa zimno. Co może zrobić wtedy, kiedy jest mu zimno? Co myślisz o tym?
Myślę, że kurwa, po pierwsze to trzeba się ciepło ubrać. I panowie kurwa nie gardźcie kalesonami, bo, bo są kurwa yy, cieplutkie. To jest tak jak cieplutki kocyk i herbatka. Prawie, dwa w jednym.
Tak?
No kalesony.
A myślałeś, ty, bo...
<laughs> Ja słyszałem, że kurwa, jeszcze jest taka opcja, że jak już jest tak naprawdę bardzo zimno, to się można w pory zaszczać i przez chwilę ci będzie ciepło, kurwa.
No, ale później ci zamarznie dupa i będziesz miał, kurwa.
No. I odmrożenia są kurwa i trzeba iść do szpitala.
Ja słyszałem, że można zrobić też ruski kaloryfer. Możesz zademonstrować?
Co to jest? Nie wiem.
Nie wiesz, jak jest ruski kaloryfer, jak się robi?
Nie. Nie.
No jak, kurwa, nie wiesz?
No nie wiem, no jak?
Że ruski kaloryfer to jest, że takie coś robisz, nie? I że wtedy jest ruski kaloryfer i ty zaraz ci jest ciepło, nie?
<laughs>
A pamiętasz, jak gadaliśmy o tym, że mówiłeś mi, że ziomka miałeś jakiegoś, co kurwa walił ćwiartkę i zawąchiwał pachą?
Nie pachą, rękawem.
Rękawem zawąchiwał.
A to, to nie, to nie ziomka, tylko tak ten, kurwa. E, w fabryce domu jak miałem kurwa te praktyki, no tam chłopy były.
Praktyki?
To też jest, to też jest Marek.
Tak, bo a propos jeszcze tego, no nie, bo są różne, jak jest zimno, to pije się wódkę, prawda? I są y, różne sposoby po prostu tak jakby zażywania e, alkoholu y, i kurwa na przykład y, zamiast przepojki robi się różne rzeczy, na przykład można zawąchiwać rękawem, można y, majonezem podobno jest dobrze i co, jodełką, jodełką można sobie tak zawąchać?
Można. Zawąchiwać majonezem. Kiedyś też tak robiłem. Można. Ja też wiem, że są ludzie, którzy na przykład pi- kurwa. Jak jest taka późna jesień, to można pić na przykład w jakimś sadku na przykład i można zawsze jabłkiem jakimś przegryźć czy coś.
No.
No, coś zawsze na ziemi, coś na ziemi zawsze, coś, coś, coś na ziemi zawsze, coś na ziemi zawsze się znajdzie, nie?
Nie, no jabłkiem tak. Tak jak ogóreczkiem się przegryza, to można też jabłkiem tak przegryźć, nie?
Jakieś jabłko.
Że dary natury, tak?
<laughs> Że dar natury, tak.
<laughs>
No ale ty mieliśmy mówić o tym, kurwa, co zrobić, żeby było ciepło.
No a co zrobisz? Co ty byś, Bartek, zrobił, żeby było ciepło?
Pierwsza sprawa. Jak ci jest zimno, idź se kurwa do kranu, zalej sobie dłonie zimną wodą i sobie rozetrzyj
No.
<laughs> Jest
sobie.
I wtedy będziesz miał ciepłe ręce cały czas, nie?
Tak.
Bo to coś z krążeniem jest wtedy, tak?
No.
A ja myślałem, że ty jesteś po prostu kurwa sadomasochista.
<laughs> Że zimne ręce i z zimnymi rękami tak.
<laughs> No na
Nie.
Jak jest minus dwadzieścia na dworze, tak jak teraz, nie?
mróz, na mróz.
Zimną wodą, kurwa. Twarz sobie przetrzeć.
Nie wiem, no nie, nie, ogólnie to tak pierdolimy, bo nie znamy nawet sposobu chyba, jak się dobrze rozgrzać, jeżeli... Nie, no jest patent, no nie?
No nie.
No co, po prostu trzeba się szybko ruszać, nie? I coś robić, to wtedy, wtedy krążenie
I, i ruski kaloryfer.
Biegaj na lodzie.
poprawia i, i wtedy na pewno jest cieplej. I druga sprawa, y, zimnej wody trzeba pić.
Tak?
No, bo wtedy organizm y, się, się rozgrzewa bardziej, no.
Od, rozgrzewa się od środka.
Żeby spa- żeby, żeby tą wodę, żeby ją podgrzać.
To jest bardzo trudne do po prostu...
Nie, kurwa, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale...
Aha.
Dobra, jest takie jeszcze pytanie, czy kurwa, to też nie jest za fajne. Bo zamarzł ci kiedyś glut w nosie? I że się nim za...
No pewnie, włosy kurwa w nosie mi zamarzły.
A zachłysnąłeś się kiedyś takim kurwa stwardniałym glutem?
Nie.
Kurwa, nigdy nie w życiu, kurwa, nikomu tego nie życzę, kurwa.
A co ty tak miałeś?
Kurwa, prawie się pożygał, chłopie. Chciałem se, chciałem se charchnąć, nie? Nie. <laughs> Kurwa, no ja...
Tak? O kurwa, fe.
Kurwa, we, jebane. Ale pewnie nie, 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 nie jeden z was to miał i teraz kurwa, kurwa, nie polecam kurwa charchać na mrozie po prostu, nie?
Jak się w ogóle Koksu nasz program nazywa? Bo ja nie wiem jak się nazywa, no.
To kurwa pierdolenie o Chopinie.
Pierdolenie o Chopinie, kurwa.
<laughs> Ewentualnie młody kurwa Sulejman, kurwa <laughs> i Trubadurzy.
<laughs> Nie, pierdolenie o Chopinie by było dobry, kurwa, temat.
Młody, młody Sulejman, młody Sulejman i Trubadurzy, kurwa.
<laughs> Odcinek.
Kurwa.
Pierdolenie o Chopinie.
Młody Sulejman.
Odcinek pod tytułem
Młody, młody Sulejman i Trubadurzy. Kurwa. W ogóle to przyszliśmy tutaj dzisiaj nagrać coś.
<laughs>
Siedzimy tu kurwa od godziny piętnastej. I powstało co? Nic nie powstało.
Trzy kawałki krypka i jeden bubka.
No i kurwa, my nic nie nagraliśmy. A było nas tu, a było nas tu kurwa ośmiu.
<laughs> Było.
sto siedemdziesiąt bitów. I, i kurwa dziesięć tysięcy pomysłów.
<laughs>
I nikt kurwa nic nie nagrał. A najlepszy pomysł yy, to był kawałek pod tytułem kurwa Nacho Vidal, ale on, a, ale on wyjdzie, kurwa, ten numer wyjdzie akurat, bo Nacho Vidal, kurwa, tak.
Nacho Vidal. Nacho Vidal, nie?
Yy, będziecie wyjebani jak kurwa Eko Vital.
Nie.
Będę tu te gary, kurwo, Nacho Vidal.
Nie, jak to miało być?
<clears throat> Co?
Yy, będziesz wyjebany.
Nie wiem.
Eko Vital. Będę tłukł te gary. Nacho Vidal.
O, coś tam.
Takie coś, nie? Yy, jak to bywa w programie?
Pierdolenie o Chopinie.
Yy, dzieją się jak zwykle różne dziwne rzeczy. Odwiedził nas dzisiaj Kamel, znany jako Kamel, czyli tutaj po prostu śródmiejski przemykacz osiedlowy i po, jak podjeżdżał pod studio, wypierdoliła mu opona, czyli pewnie jest to nasza wina.
Jest minus trzydzieści i będziemy kurwa zmieniać.
Masz lewarek?
Nie.
No jak, kurwa.
<laughs> To będziemy...
I zobacz, co się stało, kurwa.
No i się...
Ja pier...
Grubo kurwa jest. Dobra, to trzeba po kogoś dzwonić. Około stu pięćdziesięciu. I no tam dobre, tam czary mary kurwa w tym Ekowital, człowieku. Oni pokazywali, wiesz, że pieką coś, nie?
Ja wiem, bo tam Cezary Pazura występował, tak?
A to właśnie kurwa, ja się dziwię się, dziwię się, dziwię się tym ludziom kurwa znanym, którzy kurwa do tego przykładali rękę i oni, oni o tym kurwa nawet doskonale wiedzieli, tylko dobry hajs brali za to.
A widziałeś, że Cezary, Cezary Pazura... Ty, a jak ja dzisiaj wszedłem na Facebooka i Eldoka wrzucił chyba takie coś, no nie?
No.
Czy na Instagramie wrzucił, że było zdjęcie człowieku, tania odzież, no nie? Coś tam, najlepsze marki. I Norbi stoi i robi tak, nie?
<laughs>
Pozdrawiam, nie, polecam Norbi, nie? I tak.
A ciekawe, czy on o tym wie.
Nie, Norbi to powinien mieć ksywę...
Ciekawe, czy Norbi wystąpił kurwa na otwarciu tej taniej odzieży.
Norbi powinien mieć ksywę Torbi.
<laughs> Norbi.
Bo tam rozdawali ekologiczne reklamówki i że on reklamował te torby, nie? Że zamiast Norbi to Torbi, a teraz przed państwem Torbi.
I kolor... Nie, jakie on miał piosenki? Dziewczyny są, aha, aha, gorące, aha, aha.
I o czym? Torbi. To robi.
Torbi, kurwa, człowieku. A jeszcze jest taki, kurwa, jeden, jak on się nazywał? Tobi King? O tego widziałeś?
Tobi King. Widziałem.
Ja pierdolę.
<laughs> Ale dojebał.
Ja tam, wiesz, kurwa, jakoś, wiesz...
<laughs> Znaczy nie no, chuj mnie to boli, że on...
U mnie na osiedlu byli, kurwa, Gypsy Hunters, no nie? I oni tam, kurwa, cały czas była wojna, kurwa, płonęła kamienica, cygany były ganiane z siekierami i wszystko. Ale człowieku, wiesz, wkurwił, nie wkurwiłby się, jakby ci ktoś komentował, że <laughs> zrobiłeś sobie, kurwa, z polówki, kurwa, Lamborghini, nie?
Znaczy on tam nie, on nie zrobił z polówki, ale... Znaczy nie no, ku, chu, znaczy kurwa, no jeżeli jest, jeżeli osoba jest gdzieś tam znana i odpierdala takie, takie dziwne akcje, znaczy dziwne akcje, według niego no to jest w porządku, no według kurwa... E, <clears throat> mnie, mnie też nie jest nic dziwnego, że ktoś sobie chciał kurwa sam zrobić Lamborghini, a la, e, la, e, <laughs> la, Lambor, jeszcze dobra, Lamborghini normalnie chyba się mówi, ale Lamborghini chciał sobie zrobić.
<laughs> Nic dziwnego, kurwa, że se chłop chciał zrobić Lamborghini sam, kurwa, no jak to? No.
No dobra, no to jest jego sprawa, no fakt, kurwa, no ale wiesz, jest znany, no i jest, no kurwa, no można go skrytykować, no bo, no bo gdzieś tam go ludzie znają, nie? Wiesz, ci ludzie, którzy gdzieś tam się pojawiają medialnie, no są narażeni na krytykę i powinni, kurwa, mać to wiedzieć. A on, wiesz, wyskoczył z tekstem, nawbijał chłopu, kurwa, no.
Ty, a jeszcze był taki gość, kurwa, Bartas z Werby, kurwa. Kojarzysz takiego gościa?
Nie, nie kojarzę.
To Tede kiedyś mówił właśnie w jakimś wywiadzie, że właśnie ten Bartas z Werby, ten taki łysiejący to jest, no nie?
No.
Bo ich tam jest dwóch, jeden jest taki szpakowaty, a drugi taki łysiejący, no nie? I, i ten, że ten łysiejący sobie też właśnie zrobił taki numer, że napierdolił szpachli na jakieś auto i że miał swoje, kurwa, wiesz, Ferrari i że znaczki normalnie, wiesz, Ferrari sobie kupił specjalne, dokupił, żeby ten, żeby mieć.
No.
Że Werba, wiesz o co chodzi. Sześć kawałek Młode Wilki?
No ale to kurwa...
A wiesz ile wyszło kawałków Młode Wilki?
Nie.
Jak ostatni raz chodziłem na YouTube'a, było ich dwanaście.
Ale tego z Te, a, czyli jeden, jeden...
Część dwunasta, nie? Jeden kawałek pod tytułem Młode Wilki i wiesz.
Ale to co, jeden, jedna osoba to robi?
Tak, nie, dwie osoby.
I co, czyli oni nagrywają...
Jeden gra na pianinie, ale tam syntezator jest w tle zamiast pianina, a drugi śpiewa, no nie?
No.
Znaczy obydwaj oni śpiewają, no nie?
I, za, i co, i to i Młode Wilki?
Musisz kochać jak nie kochał cię nikt, będziesz brała do gęby i nie będzie wstyd, a ja wolę to.
I on zawsze śpiewa... Ale ja nie znam tego, kurwa. Ale ty, ale... Poczekaj, ty! Ale to jest jedna ekipa, która nagrała dwanaście kawałków pod Młode Wilki.
Tak, dwanaście kawałków pod tytułem Kurwa Młode Wilki, nie?
Ty to tak trochę jak kurwa saga o ludziach lodu, kurwa.
No, bez kitu.
Tak, że sobie ten... Także kurwa, no nie pozdrawiamy. <laughs> Kurwa.
Nie, no Werba, kurwa, człowiek.
Już nie pamiętam.
No jak się nie pamiętasz? Pierdolenie o Chopinie się.
Pierdolenie o Chopinie, tak jest, dobra. Znaczy no nie no, bez, oczywiście bez obrazy dla, dla, dla wielkiego kurwa artysty, kompozytora, jakim był Fryderyk.
Tak, jakim był Fryderyk Chopin, no nie?
Tak jest, oczywiście, to jest po prostu tak.
W Żelazowej Woli on mieszkał, tak?
Urodził się.
Urodził się w Żelazowej Woli, a później mieszkał w Oblęgorku, tak?
Nie,
Nie. Kto mieszkał? Stefan Żeromski tam mieszkał.
Stefan Żeromski, tak.
Kurwa, widzisz.
E, zmarł, no przecież nie, nie, nieważne no.
Mój dziadek u niego piece budował, wiesz? Pradziadek był z Dunem, nie?
E,
I człowieku, że dlatego ja mam taki talent krasomówczy, że wiesz, dziadek był, był z Dunem i robił, wiesz, u tego. U Sienkiewicza tam piece, no nie?
u, u, u Sienkiewicza, tak, Żeromski, Żeromski nie mieszkał u niego, tylko Sienkiewicz.
Tak, piece, tak, no. No nie, no Sienkiewicz, no.
No dobra, nieważne.
Już, już abstrahując od, od, od Fryderyka, yy, no nie wiem. Powiedz mi,
Taki żart był, słyszałem ostatnio taki żart, że człowieku ten...
ja mam dobry żart, ale...
E, nie, poczekaj, że chłop poszedł do roboty, no nie? I domalował sobie, kurwa, kredką, kurwa, wąsy, no nie? I mówi tak, że mówi, kurwa, no nie, tam wszyscy się z niego śmiali, bo to wiesz, biuro, nie? I tego. I wiesz, i że kobiety się tam z niego śmiały, no nie? I mówi, ty, dlaczego to zrobiłeś, no nie? No bo mówi, że no jak ja przychodzę i one mają brwi domalowane flamastrami, no to ja sobie domalowałem wąsy, żeby tak było, wiesz, że to, wiesz, że to taka moda jest, no nie,
<laughs> Że to taka moda. Ale no nie, fakt, niektórzy, nie, niektórzy mają kurwa dopierdolone, no nie? Dziewczyny nie wiem po co, ale... Ale no, tym flamastrem te brwi to już jest kurwa jakaś hardcore, nie wiem, to wygląda jakby kurwa ktoś ci henną tak przypierdolił taką, takim grubym, grubym pędzlem.
no. Nie, jak one w ogóle, wiesz co teraz już robią sobie? Że one już w ogóle golą całkiem te brwi i sobie domalowywują je, nie?
Tak. A tak czy siak, no nie no, to jest pierdolenie o Chopinie, więc, więc Marek, no co, no to talk show jest, tak? Bez, bez gości, bez gości, bez gości, dlatego że gości, goście są nudni, kurwa.
Tak, to jest talk show. Jak bez gości? Zapraszamy Bobra, chodź.
Bober siadaj tutaj, pa. Bober siadaj, jest go, jest, jest, jest.
Jest z nami Bartek, jest z nami Bartek.
Pęka głowa, kurwa.
Nie no chodź, siadaj.
No siadaj kurwa na fotelu, bo jesteś gościem.
Siadaj na kurwa pokój. No chodź, pokój.
No siadaj kurwa, jesteś gościem naszego programu, naszego talk showu.
Pokój zwierzeń, kurwa.
No tak się mówi, jak się odmienia talk show?
Pokój.
Talk, talk show, talk show, talk showlek, talk showowi, talk show.
Zajaramy?
<laughs> No to pal.
Zajaramy.
Dobra, ale to co? Może jakiś wywiadzik z Bartkiem? Kurwa.
Tak.
Dobra, Bartek, no powiedz mi, powiedz mi tak. Bartek, przedstaw się najpierw może, bo nie, bo nie wszyscy cię może znają.
Bartek Bobson zwany Bobrem.
<laughs> Bartek Bobson zwany Bobrem. Witam was serdecznie.
Dobra, pierwsze pytanie, skąd, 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 taki, skąd taki pseudonim, kurwa, Bober? Bo mi to się kojarzy tylko z jednym.
O.
Z czochraniem Bobra.
<laughs>
<laughs> Nie, ze zwierzętami, które gryzą, kurwa,
<laughs>
Nie.
drzewo. No ale to tak...
Bober, dlaczego Bober?
No.
A bo jak byłem mały i, i latałem jak pojebany i, i mi rosły dopiero mleczne zęby i kurwa i miałem taką przegrodę, miałem taką furtkę, to przyjaciel mojego kole-, mojego brata
No.
Pozdrawiamy brata, obu braci.
powiedział: ty to wyglądasz jak Bober, bo się tak śmiejesz i w ogóle tak latasz jak popierdolony.
Oby trzy, oby wszystkich. Ale jesteś taki podobny trochę do takiego boberka. W brązowej bluzie to wyglądasz jak boberek taki.
A jakby ci zdjął czapkę, to w ogóle już by, to,
To, to już w
Poga...
to już,
ogóle typowy
Czy
to już by było show.
Bartek.
nie chcesz tego robić?
To już by było show.
<laughs> Kurwa,
Czy, czy też masz
Nie, i to jest...
nie.
taką samą wymówkę jak ja, tak? Że, że jest, że ogólnie, no ogólnie jest zima, kurwa, kobiety nie golą nóg, my nie golimy głów i wyjebane, nie?
Czapki nie mogę zdjąć niestety.
Bo tak jest, tak jest. Znasz?
Nie, my dlatego, że nie jesteśmy kurwa dobrze ogoleni i obcięci.
Znaczy nie masz co wiesz.
Ja na przykład mam taką fryzurę, mogę zaprezentować. Bo Artur robi remont. A ja do innego fryzjera nie chodzę.
Remament, kurwa!
Remament?
Renemament, remament, inwentaryzacja.
Jak ja widziałem, jak on tam jakieś reklamówki rozkładał człowieku i była folia mu...
Inwentaryzacja, remament, kurwa. Ale to może ty, to może remont robi, a nie remament, kurwa.
Inwentaryzacja remament?
Nie no, interwer... ten.
<laughs> Inwen, interwa, interwentaryzacja, tak?
Interwały naprawia.
Tak.
Inwentaryzację, no. Nie umiesz powiedzieć jak interwentaryzacja.
Inwentaryzacja.
Dobre kolejne...
<clears throat> Pytanie dla Bobra zada Marek, oczywiście, no.
Yy, Bartuś, jak tam twoja kariera hip-hopowa?
Kurwa ma.
Nagrywasz jakieś kawałki? Na jakich płytach się udzieliłeś ostatnio? I dlaczego tak mało nagrywasz?
No to bez kitu takie ten?
No, takie pytanie, bo to jest talk show.
To jest talk show,
To jest talk show pierdolenie o Chopinie.
A ja pierdolę. No i ta, i patrz ta kurwa. Patrz ta na tego. No kurwa nie wiem, no człowieku, co, co, co?
No mów prawdę i nie klnij, bo to jest talk show.
No. To jest talk show, nie można klnąć. Teraz są gorące krzesła.
Nie ma tam cenzury, kurwa.
<laughs> I jak będziesz klął, to cię kurwa po prostu gmiocie wytniemy.
Kurwa.
<laughs> Wszystko, cała historia. No nie tak.
Nie, i co? No i co z tymi kawałkami? Będą tego...
Co z tymi kawałkami?
Jakiś to...
Kawałki to u mnie stoją w miejscu od kurwa, odkąd pamiętam, kurwa, i nic nie robię.
Aha, czyli, czyli progresu żadnego.
Nie no, progres tam jakiś jest, kurwa, ale jakoś, kurwa, czeku, jakoś nie chce mi się, kurwa, przyłożyć w ogóle, w
Progres jest.
Mówiłem nie klnij, bo cię wytniemy.
ogóle do tego. <laughs> Cięcie.
Nie, no nie, no mów, mów, dobra, żartuję.
Nie no, mówię, że
No nie wytniemy cię oczywiście.
Stoją kawałki w miejscu, nie? No ale coś tam się dograłeś, do nas się dograłeś.
stoją w miejscu zamrożone.
Do kogo się tam dogrywałeś ostatnio? Do nas i jeszcze chyba do nas.
Do was i do was.
<laughs> Cały czas się dogrywa
Czyli do nas, cały czas dogrywa się do nas,
Cały czas, cały
do nas, nie?
dobra, dawaj Marek, na nas.
czas coś się dzieje.
Nasz gość dzisiejszy, dzisiaj, nasz dzisiejszy gość jest wyjątkowo po prostu nudny i no musimy go po prostu...
Nie, jestem zmęczony w ogóle. Jest.
No ja wiem, że jest zmęczony, tyle, tyle na mrozie, nie? Bo to nie, faktycznie to jest tak...
No jak chuj opierdolił całą pizzę zjadł sam człowieku i jeszcze mówi, że jest tam.
Kurwa. Tutaj parasol tutaj
I kto tu co?
Weź no włącz to to.
<laughs> I kto tu sam opierdolił?
Włącz to.
Nie, jaką, kurwa.
Teraz zbliżenie na ogrzewanie w naszym talk szole.
<laughs> I to jest kurwa wszystko z pieniędzy podatników.
Mamy nowy dywan, e, który będzie rozłożony za chwilę. Albo nie będziemy go kurwa rozkładać, bo się jeszcze pobrudzi.
Weź Marek teraz na nas trochę.
No.
Yy, to, no co? No kącik poetycki jakiś może.
Kącik poetycki? Opowiedz jakiś... No może nie.
Nie, ja ostatnio mam taki mały, taki krótki wers, wymyśliłem. Yy, nawet on jest bez rymu, no nie? Tylko taki po prostu, że yy, kurwa, yy, moi wrogowie są jak tłusta plama na swetrze.
No.
Nie chcą schodzić. Myślę, że logiczny wers.
No tak.
<laughs> Masz jakiś ty?
Masz jakiś pomysł?
Ja? Nie, to jest talk show, pierdolenie o Chopinie. Właśnie nadjeżdża osiedlowa taksówka, yy, którą wydzwonił Adrian, ponieważ ma znajomych taksówkarzy, którzy bardzo go lubią. Yy, ostatnio jak wracał z imprezy, napierdolony.
Szczególnie jak wpierdalam na zrywkę, pozdrawiam.
Napierdolony wracał z imprezy i kurwa nie miał nic pieniędzy. Wziął taksówkę na zrywkę, a jak się obudził rano, jeszcze miał dwadzieścia złotych w kieszeni, nie?
Ty, kurwa, ja pamiętam.
<laughs>
<laughs> Najlepsze jest to, że ja miałem pieniądze na taksówkę przy sobie. I kurwa, obudziłem się drugi dzień i miałem te same pieniądze w kieszeni, wiesz? Czy nie wiem jak, nie, nie wiem jak ja mu nie zapłaciłem po prostu. Raz kiedyś też, pozdrawiam kurwa, ci ziomuś, e, jechałem taksówką, chciałem się zawijać, kurwa, wysi wysiadać bez, bez płacenia, a gościu do mnie mówi, koksik mordo, no co ty kurwa. <laughs> Bez kitu. A jeszcze najlepsze było to, że ja mówię, powiedziałem zły adres, że mnie podrzucił pod blok wcześniej, a on kurwa do mnie mówi, że ty, ty w tym bloku nie mieszkasz.
No.
Tak, kurwa, dla, od tej pory nie jeżdżę na zrywkę, yy, no po prostu, kurwa, no nie, no, ty, nie, no to, to było dawno, gdzieś tam już nie było, kurwa, malutko.
Ja pamiętam, jak były sławetne czasy, kurwa, lat dwa tysiące piąty, czy tam wiesz, yy, dawno temu, nie?
No to też było dawno, no dawno było.
I pamiętam, z koleżką jeździliśmy tam do takich ziomków na stok, do takich dużych ziomków, nie? I kiedyś podjechaliśmy taksówką razem z tym ziomkiem jednym, co był ba- bardzo duży i mówi: chodźmy, chodźcie, chodźcie ze mną, ja wam dam szmal, to zapłacicie temu taksówkarzowi, nie?
Jest woda.
Niech pan poczeka. I weszliśmy się do chłop, mieszkał na parterze, nie? Wbiliśmy się do niego do domu, wyjebaliśmy przez balkon i poszliśmy na autobus. <laughs> I kurwa, koniec, no nie? I chłop czekał, nie?
A jechałem kiedyś, kurwa, z imprezy i dosiedli się jacyś kolesie, kurwa. W ogóle odjebali, kurwa, przefrajerski numer, bo... No bo mi, kurwa, wysiedli jebani, mieliśmy jechać razem. Ja miałem jechać do domu. No i wysiedli pod groszkiem na, na herbach i, wy, i wypierdolili. I zostałem sam w tym, z tym taksówkarzem, oni miałem, kurwa, mówię, nie będę płacił z jakichś łbów. Sam spierdoliłem z tej taksówki. I kurwa to trzeba uciąć, bo nie wiadomo, czy kurwa ten taksówkarz nie będzie kogoś ścigał, nie?
<laughs>
Ale kurwa tak było, kurwa, ja mówię, wyszedłem stamtąd, mówię, kurwa, pozabiję.
Mówi, mówią na mnie, że wyglądam jak Marcin Miller z Boysów.
Tak?
No.
A nie, my słyszeliśmy, że grałeś, kurwa, w tym filmie y, taksi, tak, taxi, Taxi Driver.
Taxi Driver.
Tak jest. Powiedz mi, jaki, jakiś...
Nie, Damian, powiedz, co się stało przed chwilą.
Dokładnie. <laughs>
No czy co, oglądałem sobie Transportera ze Statmanem. No i tak zadzwonił do mnie Koksu i mówi, podjeżdżaj. No to mówię, kurwa, podjeżdżam. No ja podjeżdżam, a tu kurwa koła nie ma i kurwa się i czekam na Dżingisa, a Dżingis przyjedzie, naprawi i wio.
Dżingis.
Znaczy nie, no nie tak, że ktoś naprawił, kurwa.
A Dżingis to jest kurwa człowieku, naj...
Ktoś...
to jest taki...
Ale, patrz on...
Dżingis to jest najbardziej taki undergroundowy przemykacz kurwa śródmieścia, nie? No nie jest tak?
A ty, ale nie, on powiedział teraz tak, że tak jakbyśmy kurwa nie potrafili koła zmienić, kurwa. Powiedz prawdę, nie masz chuju lewarka i klucza w samochodzie, dlatego, dlatego kurwa wróciliśmy do studia. Dlatego byśmy to koło zmienili sami. Czekamy na lewarek i klucz po prostu, bo kurwa, no nie wozi.
Nie posiadam takich rzeczy w samochodzie.
A to jakby tak cię kurwa psy capnęły, to byś dostał mandat.
Nieobowiązkowej.
Nie, a kurwa, a, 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 a trójkąt masz?
No bermudzki, kurwa, nie.
A apteczkę kurwa?
<laughs>
Nie mam żadnej apteczki, kurwa, mam tylko dojazdówkę i tyle, no.
Ja gaśnicę?
No właśnie.
Gasi, będziesz się gasił, będziesz się chuju kiedyś gasił dojazdówką, zobaczysz.
Dobra, nie, bo go jeszcze kurwa
<laughs>
Będę się...
<laughs>
A miałem taką sytuację, że jadę, kurwa, zieloną brawą jadę, a to nagle łup jebło i mi zaczęło się palić.
I co? I... No i co? Nie miałeś gaśnicy.
I uciekłem, kurwa.
O, no, no kurwa.
Nie, ale mieliśmy zacząć nowy temat, tak?
No właśnie miałeś jakiś nowy temat.
To był Damian, Damian jest z nami cały czas, nie opuszcza naszego studia. To jest program Pierdolenie o Chopinie. Odcinek pod tytułem
No kurwa, młody, młody, młody Sulejman i Trubadurzy.
No młodszy Sulejman i tru... No.
Także, co teraz? To miałeś, miałeś jakiś temat.
No co, no ty mówiłeś o tej stylówce.
No to ty mówisz o stylówce, ja, ja to nie znam się na stylówkach.
Coś. Że jest stylówka teraz taka, że jak y, nosisz na przykład spodnie, to nawet w zimę wystają ci kostki, nie?
Ja tak chodzę.
Tak?
No?
Nie zimno ci?
Nie.
To nie jest ci zimno w kostki.
Na pewno?
No nie, chodzę z
A
Jest minus
drewnianymi kostkami.
później chuju będziesz miał kurwa reumatyzm, zobaczysz.
trzydzieści. No se postój kurwa teraz na zewnątrz trochę. <laughs> Zobaczymy.
Ale to chodzę z, z miejsca A do samochodu i z samochodu do miejsca B.
No ale widzisz, ale jak widzisz kurwa przez Sienkiewicza czasami zapierdalają te y, gazele kurwa z wypierdolonymi kopetkami na, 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 na ten, na wierzchu, to musi być zimno, no nie ma chuja, żeby nie było. Ja powiem wam szczerze dzisiaj, znaczy kurwa, mi to ręce nie
No nie, nie ma
Ale ty, a wolisz ładnie wyglądać i marznąć, czy być kurwa postrzegany za spadochrona i kurwa żeby ci ciepło było?
marzną, bo nie mam bluzy. Wolę, żeby mi było ciepło i mam wyjebane w to, w to, co kto myśli, kurwa. Ja...
No to sobie fajnie.
Bez kitu, całe życie kurwa na sportowo, kurwa.
No ja.
Wyjebane torby cały czas, kurwa.
Tak, ja to będę się przejmował jakimś kurwa, że ktoś musi chodzić z gołymi kostkami, bo tak jest modnie. I zimno, kurwa, minus dwadzieścia. Nie no, co ty, Kamel, nie, przywią nie przywiązuj uwagi do takich rzeczy. Ważne, żeby kurwa ma być, ma być schludnie i, i kurwa, i czysto.
I czysto.
Znaczy to nie, to już jedno i to samo.
No, no schludnie i czysto, no ładnie musi być ubrany i czysto, kurwa.
Ewentualnie kurwa, jak się jakimiś włosami kurwa obejdziesz, to tak, oj, zajebiście. Ewentualnie jak się sosem upierdolę, co mi się rzadko zdarza, ponieważ uważam, no to trzeba zmienić. Jak oponę kurwa i nie masz klucza.
Dobra, nie, ten, ten, ten kurwa program jest bez sensu.
Jak, dlaczego?
Teraz już straciłem wątek, nie wiem.
No dobra, to co? No to co na jakaś puenta na zakończenie naszego, naszego pierwszego odcinka, naszego talk show, który będzie się odbywał oczywiście tutaj. Yy, w, w...
Przez przypadek cyklicznie.
<coughs> No nie, nie, będzie oczywiście nagrywany, jak będzie nam się chciało go nagrywać, nie? I oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, żebyśmy go to dalej, to dalej nagrywali, bo jeśli komuś się nie znudziło nasze pierdolenie, no to jeżeli lubi nas posłuchać, no to prosimy, żebyście kurwa jakoś to wyrazili w jakiś sposób, nie? Nie musicie nam od razu kurwa płacić pieniędzy, bo my pieniędzy nie chcemy, ale żeby...
Czyli co? Patro... Koksowi trzeba Patronite'a założyć.
<coughs> Co trzeba?
Koksu, będziesz najlepszym youtuberem w tym roku, ja ci to mówię.
Nie jestem, nie, właśnie, kurwa mać, nie chcę, żeby ktokolwiek mówił na mnie jakiś bloger, sroger, youtuber, kurwa, wypierdolony mam jaja w tą całą branżę, ja po prostu sobie, kurwa, gadam, bo lubię i to wszystko.
Aha. Czyli tak.
Nie, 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 nie kojarzcie mnie z żadnym, kurwa, z tych ludzi.
Yy, nazwa naszego programu od dzisiaj, jaka będzie?
No, pierdolenie o Chopinie. Ale, ale będzie...
Pierwszy odcinek jak się będzie nazywał?
Sulejman i, i co? I kurwa i Trubadurzy, tak? Młody, młody, młody Sulejman i Trubadurzy.
<laughs> Stulejman!
W następnym odcinku wyjaśnimy wam, dlaczego jest taka nazwa. No dziś nie mieliśmy na to czasu. Ale powiemy wam o tym, dlaczego tak było. No kurwa, ten Sulejman i Trubadurzy nie wzięło się znikąd. Po prostu dzisiaj, dzisiaj cały dzień kurwa wokół tego były jakieś historie, więc, więc no...
<laughs>
No kurwa, mać, jak, będą, jak będzie tu gościem ktoś, to był przy tym, będziemy o tym mówić.
Ty Koksu, bo jak jedzie teraz ta taksówka, to kto mu zapłaci? Czy bierzemy na zrywkę?
Nie no kurwa.
<laughs> Dobra, kurwa, koniec. Yy.
Dobra, to wy głosujcie, co zrobiliśmy kurwa z taksówkarzem, czy pojechaliśmy na zrywkę, czy zapłaciliśmy mu pieniądze.
Pozdrawiam was serdecznie, to był program
Pierdolenie o Chopinie.
pod tytułem
Sulejman i Trubadurzy, młody Sulejman i Trubadurzy.